Siemano, z tej strony Szymon i witam Was ponownie w naszym studiu i dzisiaj zaprezentuję Wam myszkę gamingową Predator Cestus trzysta pięćdziesiąt. Zaczynajmy! Predator zdążył nas już przyzwyczaić do świetnego designu pudełek. Podobnie jest w tym przypadku. Mamy pudełko, które się otwiera, uwaga, w środku znajduje się oczywiście myszka, e, i mamy tutaj bardzo ładną grafikę. Otworzę je teraz. Jeśli chodzi o zawartość, to mamy oczywiście instrukcję, kartę gwarancyjną, kabel, który nam się chyba do niczego nie przyda, bo ta myszka, uwaga, jest bezprzewodowa. Jeśli chodzi o samą myszkę, mamy tutaj osiem programowalnych przycisków. Są to przyciski na górze do zmiany D P I, scroll, przyciski pod kciukiem, przód, tył oraz przycisk fire, który przyda się na przykład w strzelankach. Na myszce znajdziemy także cztery diody, które po pierwsze poinformują nas o stanie naładowania baterii, a po drugie poinformują nas, jaki tryb D P I mamy wybrany. Diody domyślnie pokazują stan naładowania baterii, lecz gdy będziemy zmieniać tryb D P I, one się do tego dostosują, e, i będą nam pokazywały, na którym trybie jesteśmy. Jeśli chodzi o podświetlenie, to mamy także tutaj podświetlane logo oraz scrolla. Oczywiście podświetleniem możemy manewrować za pomocą oprogramowania Predator Quartermaster. Kabelek posiada sto osiemdziesiąt centymetrów długości i co ciekawe, na jego końcu mamy standardowe oczywiście U S B A, a po drugiej stronie mamy U S B C, co jest ciekawym zaskoczeniem. Jeszcze chwilę zatrzymam się tutaj na spodzie myszki. Mamy tutaj standardowo dwa ślizgacze, sensor, włącznik i wyłącznik, a także możliwość wyłączenia podświetlenia, jakby ktoś chciał dłuższą pracę na baterii. No i standardowo, jak to w myszkach bezprzewodowych, odbiornik na U S B A, który wpinamy do komputera. Fajne jest to, że jest on tutaj przypinany do myszki magnetycznie. Nie potrzeba żadnych plastików ani przykrywek, żeby go przykryć. Wchodzi on tutaj na magnes, przez to nam nie wypadnie. Jest naprawdę bardzo fajne i ciekawe rozwiązanie. Jeśli chodzi o kształt oraz, y, przyjemność korzystania z tej myszki, no to jest naprawdę bardzo dobrze. Przede wszystkim waży ona sto jedenaście gram i to jest waga podana z wliczonym odbiornikiem, więc jak sobie wyjmiemy ten odbiornik, no to pewnie kilka gram nam odejdzie. Jeśli chodzi o użytkowanie, jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Myszka nie jest spora, więc przypadnie do gustu bardzo dużej, e, ilości użytkowników. Co ciekawe, po bokach znajduje się taka, e, dziwna faktura, która zapobiega wyślizganiu się myszki z naszych dłoni. To jest, e, naprawdę bardzo fajny dodatek. Tutaj chciałbym jeszcze dodać, że myszka oczywiście jest dla osób praworęcznych, aczkolwiek jest ona myszką symetryczną. Wiem, że wielu osobom, y, takie myszki przypadają bardziej do gustu. Ja także zawieram się w tej grupie, więc, y, muszę tu o tym powiedzieć. Mi szczerze mówiąc trzysta pięćdziesiąt bardzo przypadła do gustu. Jest ona, y, no powiedzmy to, niewielkich rozmiarów. Ja takie myszki lubię.
Ma bardzo miły i przyjemny kąt nachylenia, nie jest zbyt płaska, nie jest zbyt wysoka, dla mnie wręcz idealna. Dobra, przejdźmy może do wisienki na torcie, czyli sensora. Ten, który znajduje się w tej myszce, nosi piękną nazwę PixArt trzy tysiące trzysta trzydzieści pięć i rozpędza się do, uwaga, szesnastu tysięcy D P I. dziesięć metrów na sekundę to prędkość, do której ten sensor jest w stanie idealnie odwzorowywać położenie kursora. Akceleracja tej myszki wynosi czterdzieści G. To wszystko wspierane jest oprogramowaniem Predator Quartermaster i uwaga, możemy sobie tam dostosowywać D P I z dokładnością do jednego, co jest naprawdę niesamowite. Kończąc, powiem Wam jeszcze o czasie pracy na baterii. Wynosi on pięćdziesiąt godzin, lecz bez włączonego podświetlenia. Z podświetleniem jest troszeczkę mniej, ale i tak jest to bardzo satysfakcjonujący wynik, zważywszy na to, że nie będziemy mieli żadnego kabla na biurku, który nam się będzie plątał, zahaczał o monitor. No po prostu cudownie. No dobra, jeśli zainteresowałem Was tą myszką, no to sprawdzajcie koniecznie link w opisie, będziecie mieli tam odnośnik do tej myszki. Tymczasem ja się z Wami już żegnam, dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć następnym razem. No i co? Widzimy się już niedługo. Siemano!